Wolne lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wejdź na wolne lektury kropka p l i dorzuć się do biblioteki. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, udostępniać, pobierać i publikować pod warunkiem zachowania warunków licencji i zgodnie z zasadami wykorzystania wolnych lektur, które znajdziesz na naszej stronie wolne lektury kropka p l.
Charles Baudelaire. Kwiaty zła. Tłumaczenie Antoni Lange, Adam Emski. Czyta Joanna Niemirska. Nagranie Studio Dźwiękowe Art Republika, Rafał Poławski. Pęknięty dzwon. I gorzko jest, i błogo zimą, w nocy cieniu przy ognisku, co parska i dym w górę śle, słuchać wspomnień, co zwolna wstają w oddaleniu pod dźwięk dzwonów kościelnych śpiewających w mgle. Błogosławione dzwony o silnej gardzieli, co mimo starość krzepkie, raźne, wierny krzyk ślą, co dzień na modlitwę zwołując czcicieli, jak wiarus, co wiek czuwać pod namiotem zwykł. Mój duch to dzwon pęknięty, co gdy się szamoce w nudzie, pragnąc zaludnić pieśnią długie noce, głos jego osłabiony, często w złudzeń grze. Wydaje się chrapaniem rannego przez losy, co leży zapomniany pod trupimi stosy, który w strasznym wysiłku nieruchomy mrze.